Ja kiedyś na plemionach grałem, nawet chyba jakąś legendą byłem. Jakbym teraz powiedział synowi i córce, to patrzyliby na mnie jak na wariata. <laughs> Słuchaj, kurde, otworzyłeś mi klapkę, bo ja ogólnie, wiecie co, mam w głowie takie muzeum tutaj, nie? Z takich starych, dawnych lat, nie? I to muzeum, wiecie, już jest po godzinach, zamknięte, już jest Noc w muzeum, taki film był kiedyś, nie? Pozamykane, już tam po prostu nie ma, zamknięte. Ale czasami ktoś napisze jakiś komentarz o czymś i mi się taka klapka put, otwiera, nie? I właśnie tymi plemionami mi teraz otwarłeś klapkę sobie, <laughs> bo w plemiona to ja też grałem. Tak, ja byłem bardzo aktywny kiedyś. W plemiona to ja też grałem i to od tych pierwszych światów, tak, w ogóle. Bardzo fajna gierka. I ci, co grają w plemiona, pewno kojarzą, że był taki portal, to się nazywało TW Stats. To były takie różne statystyki, właśnie wykresy i tak dalej, o plemionach, o światach, ilości wiosek, kto co ile ma, ile zdobył i ten, nie? I ja kiedyś sobie zrobiłem swój własny taki portal, to się nazywało u nas Plemiona Plus. To właśnie z TW Statów pobierało dane i robiło taki nasz po polsku, bo tamten był w ogóle taki zagraniczny, fajny, taki amerykański, nie? Ja zrobiłem taki po polsku, wszystkie właśnie staty i tak dalej. I Plemiona Plus przez jakiś czas nawet były podlinkowane na oficjalnej stronie plemion, bo tak się tam po prostu ludziom spodobało, że podlinkowali normalnie i był link do mojej stronki, taki jakby przez chwilę, można powiedzieć, oficjalnych statów z plemion. A potem było za dużo świata, za dużo mi to serwera zżerało, po prostu przetwarzanie, ściąganie i tak dalej i przestałem grać w plemiona.